A ty ciągle się szwędasz po obozie. Uważaj, bo uznają cię za szpiega.
Pewna kobieta szuka swojego syna.
Wiedziałem, że jest uparta, ale nie miałem pojęcia, że wynajmie Wiedźmina.
Powiedzmy, że jestem wrażliwy na matczyne łzy.
Pomogłeś mi, więc nie ma powodu, żebym ci się nie zrewanżował. Ale nie wiem, co się stało z tym gówniarzem. Od początku były z nim problemy. Zamiast miecza wolił nosić pióro i inkaust. Ciągle coś bazgrał. Nie tak dawno jego oddział został zdziesiątkowany przez wroga. Wpadli w zasadzkę na pobliskich bagnach.
Dlaczego nie powiedziałeś o tym jego matce?
Mam cesarski rozkaz, żeby nie informować cywilów o przegranych bitwach. Poza tym nie znaleźliśmy ciała. Może przeżył.
Zwolnij, płotko. Uciekli na bagna. Uciekli na bagna. Uciekał, ale bagno go zatrzymało. Musiał być dobrym celem dla kusznika. Włosy czarne. To nie ten. Uciekli na bagna.
Dezerterzy próbowali uciekać konno. Wygląda na to, że w tym miejscu zostali złapani. Uciekli na bagna. Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Rude włosy. To chyba on. Ale żeby wiedzieć na pewno, muszę mieć coś więcej. Ma list adresowany do matki. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić.
Ten tego.
Stój! Trudno ci będzie tutaj o robotę.
Czy udało ci się ustalić coś w sprawie mojego syna?
Tak.
Chcę znać prawdę. Nawet gdyby miała być okrutna.
Twój syn nie żyje, pani.
Jak to się stało?
Został schwytany i powieszony za dezercję.
Łżesz!
Znalazłem jego ciało i jeszcze kilku innych. Na drzewie wisiało obwieszczenie.
Nie wierzę ci! Mój syn nie był tchórzem!
Możesz wierzyć w co chcesz, pani. Znalazłem przy nim list do ciebie.
Droga matko, może to już ostatni raz do ciebie piszę. W tych wszystkich listach okłamywałem cię. Wybacz, nie jestem bohaterem. Zabijanie Nordlingów nie sprawia mi przyjemności. To miejsce jest koszmarem. Znosiłem to, ale już nie mogę. Nie tak dawno kazali nam mordować jeńców. Wiesz, co to znaczy ścinać niewinnych ludzi? Muszę stąd uciec. Zawsze pozostanie moim ukochanym dzieckiem. Oto twoja zapłata.
Te drogi prowadzą do Mahakamu.
Ten tego.
Barbarzyńcy.
To musi być Dobrowo, ta wieś z kontraktu. Trupojady. Świetnie. Coś tu ci. Ani żywej duszy. Stało się coś złego. I to zanim przyszły trupojady. Rany od miecza. Rany od miecza. Bogato tu, zwłaszcza jak na Velen. Głowa Leszego, urżnięta ostrym nożem. No proszę, zdaje się, że ktoś mnie ubiegł. Ogień jeszcze płonie. To się stało niedawno. Pierwsze cięcie w tętnicę szyjną, drugie budową. Umarł szybko, nie bronił się. Rozpłatany brzuch. Pewnie zginął, broniąc właścicieli. Ostrze weszło od tyłu, między kręgi. Przecięło rdzeń. Nie mogła się ruszyć. Wykrwawiła się.
Ostrze.
Wspaniale. Przecięło narządy wewnętrzne.
Ciało poszarpane przez trupojady. Nie sposób stwierdzić, co go zabiło. Rany cięte, płytkie, ale wszystkie w tętnice. Rygiel pęknięty w pół. Krew wymieszana z czymś jeszcze. Alkohol, tęgoskór i tojad. Jakiś eliksir. Ta krew nie należała do żadnego z chłopów. Widły. W ścisku niebezpieczna broń. Ręka ucięta powyżej łokcia jednym ciosem. Sumiasty wąs, pulchne policzki. Ktoś ważny. Zginął od rany kłutej. Ostrze przeszło między żebrami, prosto w serce. Ma coś w ręku. Łańcuszek. Srebrny. Zerwał go komuś. Szlag. Stój! Laleczka i ślady dziecięcych stóp. Weszła jednym oknem, wyszła drugim. Spryciula. O, tam jest. Spokojnie, nic ci nie zrobię. Spokojnie, mała. Chcę tylko porozmawiać.
Zostaw mnie! Morderca! Morderca!
Coś ci się pomyliło, ja...
Też masz kocie oczy, jak on!
Jak kto?
Jak tamten! Jak tamten, co wszystkich pozabijał!